Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Doors.
Jesteśmy dzisiaj z Mati. W sumie Mati jest ze mną jak z perspektywy Matiego X D. Subskrybujcie kanał Mateusza, prawda Mati?
No oczywiście!
I wpadajcie na mój kanał, to nie Mati, Max X siedem siedem miliony.
A ty w ogóle lepiej coś gadacie o mnie.
Ta Ela jeszcze jest w razie co, widzowie.
Ze sobą swoją... O! Ej, patrz, kluczyk sobie śpi.
Nie zapomnijcie subskrybować kanału z dzwonem.
A ty siostrę ze sobą wziął. Kluczyk sobie spał. Spał sobie kluczyk na ziemi. Super. X D, ja tu mam tylko witaminki kupione.
Ja nic nie kupiłam, no bo mnie na nic nie stać.
Nie.
Ja, ja, ja kiedyś, kiedy grałem w Doorsy, to od razu znalazłem w szufladzie witaminy.
No i no. Oskar może.
Mówcie, kiedy mi gada, bo ja nie mam podgłośnionego.
Wow.
Gdzie jesteście?
Dostałem dwadzieścia pięć monet. Ale super! Bo tutaj uważaj, bo tutaj może być migu, migu.
Tutaj jest zwykle najwięcej rzeczy. Przez... Ej, czekajcie! Przez przypadek wszedłem pod łóżko. <laughs> X D.
X D D D.
<laughs> X D. To ja prowadzę.
Cicho.
To ja, jak co? Dobra, to może was glitch tepnie, a jak coś, to ja wam... O, Ela idzie. Super.
Ja jestem za tobą właśnie.
I teraz...
Ja, ja jestem cały czas za wami.
Ela, Ela, chodź do skarbu. Do skarbu, Ela.
Ja jestem, ja mam ten specjalny.
Dawaj. Tam coś... Mam skarb, ale nie mam nic poza monetkami.
Skrzyni! Ile chestów?
Mam sto dwadzieścia pięć monetek.
A ja mam dziewięćdziesiąt, ja mam dziewięćdziesiąt monej.
Mati, jaki jest twój cel? Mati, gdzie... Mati, jak... O, jest znalazłem też pod łóżko.
Ja mam dziewięćdziesiąt.
Mati, jaki jest twój cel na ten odcinek? Gdzie musimy dojść? Mati, gdzie musimy z tobą dojść? I Mati ma za darmo revive za dołączenie do grupy.
Możemy do...
Ja też mam, ale to...
Możemy dojść Max do figury. Max do figury chce dojść.
Okej. I w ogóle widzowie, no ty możesz w sumie na styku sobie zużyć czego Mati revive.
Max do figury chciałbym dojść.
I widzowie, u mnie odcinek jeszcze jak się nie pojawił, to się pojawi.
Ale zmarnuję tutaj odrodzenie.
Z, z Rainbow Friends, przesłałem Rainbow Friends, więc polecam wbić. Oczywiście subujcie nasze kanały, prawda?
Ja później też będę miała kanał.
I subskrybujcie Ela, jak ona będzie miała.
Wbijamy widzowie Mateuszowi trzydzieści...
Jaką chcesz mieć nazwę kanału, Ela?
No. Widzowie, wbijamy Mateuszowi trzydzieści subskrybentów, wbijamy Mateuszowi, ponieważ miał dawno, niedawno urodziny.
Może Elcia lub Elcia lub coś
O!
Co nie? Ej, poproszę. O, mam zapalniczkę.
A ja dokładnie tutaj właśnie znalazłem darmową witaminę.
Czekajcie na mnie, czekajcie.
Halo?
Czekajcie.
Czekam. Otworzyłam już.
Cześć. Jestem pierwszy, pierwszy, pierwszy. Jakby róż był zaraz. Jak to możliwe, że tutaj...
Mówcie, kiedy mi... Ja nie mam od...
Raz, raz! Szafa! Maxi, szafa! Po tobie, Max.
Dobra.
Przyleciał?
Na szczęście przeżyłem. Idę.
Szkoda, że nie mam nic ta, ta, takiego, co przypomina zapalniczkę na przykład.
Tędy. Sosy.
Ja mam zapalniczkę, spokojnie. <coughs> Sorry.
Nasze szczęście otwiera drzwi.
No, po update'cie.
A widzowie, jak Mati nie wbije do końca miesiąca trzydzieści subów, to będę się na jego odcinek, na odcinkach tylko drzeć do mikrofonu i będą wam uszy odpadać. X D. Ja żartuję oczywiście. Ale jak to może strzelić? Mi też, bo ja wbijam trzysta...
Ustawiłam na ostatni obraz.
Widzowie, a u mnie za to wbijamy trzysta subów do końca wakacji u mnie, więc no. A mam dwieście czterdzieści.
A, a wiesz, a wiesz, że będę, a wiesz, że ja nagram live'a dopiero za, za tysiąc subów?
A ja dopiero będę zaczynała nagrywać.
Co będziesz robił? Co będziesz, Mati, robił?
E, nagrywać odciny live'a na dziewiętnaście, osiemnaście to są prawidłowe. osiemnaście, nie dwadzieścia.
osiemnaście?
Teraz dziewiętnaście będzie.
Jestem akurat osiemnaście.
Teraz dziewiętnaście będzie. Kto, kto źle kliknął?
dziewiętnaście było dobre.
Ty, akurat ja te, ja te, te otworzyłam łom, łom i dostałam, a było jeszcze kłódka.
Właśnie.
Więc
Mati, jak nie umiesz przejść Sika, polecam ci...
Co polecasz?
Mati, polecam ci kupić witaminki, jak nie umiesz przejść za
Ja,
ja,
bardzo.
ja zbieram dopiero na...
ja, ja padłam ze sąska, no bo się ich nie spodziewałam.
Ja się spodziewałem. Dostałem trochę otoczek, ale na szczęście przetrwałem.
Ja też. Ja wiem, ja... Ela, a ty żyjesz?
Ja się nie spodziewałam ich.
A w ogóle gdzie jesteś, Maxi? A tu.
A mnie już z wami nie ma, no bo padłam.
Ela, żyjesz?
O, ja będę oglądała
O, już.
Żyjesz.
Maksymilianę. <laughs> Albo nie.
O, moja... Nie, ta Maxi mi zabrał latarę, nie.
O, mam całą jeszcze, jak kozacko. I wiesz co?
Otworzymy Mateusza, no bo on nagrywa.
Żarówka pękła.
Nie ma, nie ma klucza, bu, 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 bu.
Mati, jak...
B, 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 B.
Ja się
Ten odcinek musi być jak najdłuższy w razie czegoś, widzowie.
Okej. I, i subi łapy w górę, żeby ten odcinek był taki krótki i że, że jest odcinek coś czasu.
Mati, w razie czego, jak będzie jedno łóżko, to daj mi, bo ja, ja nie chcę wykorzystywać teraz reviva, a ty możesz reviva wykorzystać. Dawać klucz.
Ja najlepiej chciałbym za...
Dawać. Water key.
Na, najlepiej chciałbym zakończyć ci dorsy na... Fi... Na, prze... na Pucyfiksie. Na, na złapaniu jakichś potworów Pucyfiksa.
Oto Mati, jak przejdziesz dorsy, to ja ci dam kupić krucyfiksa, okej?
Co?
Jak, jak y, przejdziemy figurę, to o, leci, to dam ci kupić krucyfiksa.
Ja...
Okej?
Tak.
Leci?
Leci.
Leci, leci, uważaj, leci.
Przeleciał, już możesz wyjść. Mam y, latarkę, więc no, całą.
Akurat ja prawie bym przez iHide'a umarł.
No, ja mam latarkę całą i zapalniczkę. Mogę ci w sumie zapalniczkę.
Ja ci zazdroszczę jeszcze tych wszystkich y, błyskotek.
Oczy.
Sig zaraz.
Spokojnie. Jak? O, y, ten, bateria. Jaki błyskotek, Mati?
No, takich jak na przykład
Ktoś się musi... A nie.
twoja latarka.
A, ej, Mati, kolega tu będzie, twój przyjaciel. Pamiętaj, w razie czego, jak zginiesz, to revive'uj się, okej? Ja nie mam, ja, wyko- ja wykorzystam na swój odcinek revive'a, więc no, jak zginę, to trudno.
Okej, odrodzę się na Siku.
To będziemy obserwować Matiego. A Ela, ty żyjesz?
Nie? Ja już padłam, mówiłam.
Oby było raźniej. A nie. O Jezus Maria, dostałem laga internetu i się zlagowałem. Jeść. Prosto! Prosto, prosto, prosto.
Którą stronę?
Jak zginę, to trudno. O Jezus! Brawo! Nie zdążyłem.
Ja zdążyłem.
Y, pobiegłem źle, więc y, wykorzystałem kolejną witaminkę swoją. Dobra, przecież jest, udało się. Nawet mam jeszcze witaminkę, więc mogę dojść do końca.
Przetrwałem! Cześć!
Cześć!
Mam mało życia, bardzo mało.
A,
Więc gdyby mnie Screech zaatakował, to bym umarł na hita.
o, bateria. Więc to to, Mati. Timothy ci... Mati. O Jezus, oko, nie patrz się, nie patrz się.
Oczy mnie zabiły, ale mogę się odrodzić na szczęście.
Ale
No się odwróć! Żeby ci dali więcej subów.
możesz już się, możesz już się odradzać. Już myślałem, że to koniec, zapomniałem.
Powiedz, kiedy oczów nie będzie.
Nie będzie, nie, już nie ma.
Już nie ma.
Już zniknęły. Obrazy są. Ale super.
Odrodziłem się.
No i się...
Kliknąłem odrodzenie.
O, i Mati też.
Wykorzystałeś swojego revive'a.
Gdzie mam tą myskę kolegę tu?
Mati, a ty powiedziałeś mi, że jak będziesz, no, widzą, że jak będziesz miał trzysta śrub
O, patrzę na Mati U,
Dostanę postęp za odrodzenie.
klamek, to zrobisz odcinek, że kupujesz wszystko.
Dostanę postęp za odrodzenie.
A wiesz, ile ja mam na ten czas?
Odrodzenie.
Myślałem, że to pokój Hulka.
Mati, wiesz, że ja mam dwa tysiące osiemdziesiąt dwa kla- dwie klamki, bo kupiłem czterysta robuxów za dwie dychy i to przemieniłem.
Ja jeszcze nigdy nie przesłam sika.
Mrugnęło chyba.
Mój skarb, mój skarb, karp, mój skarb.
Ja, la, ja raz przesłam do...
Nie! Akurat ten skarb jest na kluczyk.
Ja raz przesłam do ojców, ale a nikt ich nie przesłał.
No ja nie mam lockpicków niestety. Mrugnęło.
Ja raz przesłam do syka, ale nikt tego nie przesłał.
Mati, leci, chowaj się! Ci.
Rasz leci?
Tak. Leci, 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 jedzie.
Raz.
Tu, tu, tu. Już bezpiecznie możesz wyjść, już jesteś...
Tak chcę ten czarny.
Mati, już jesteś bezpieczny.
Czarny to rasz.
Ja tu mam na... O, otworzył. Ej, czy to nie, nie, nie miało być klucza?
To no, gdyby były fejkowe drzwi, to by...
To by, to by otworzył nam. O, tutaj zaraz chyba będą fejkowe.
O wiesz, że przy figurze bardzo często...
Mati, to ty się poświęcasz teraz.
Teraz to ja wybieram to.
Nie, no.
Ja patrzyłem.
Hehe, mam farta.
O Mati, tylko nie idź od razu do figury, bo tam pokażę szufladę, w której zawsze są dwie duże sztabki złota.
Globus szczęścia na pewno muszę pokręcić.
I globus szczęścia, nie idź do figury, chodź tutaj.
O, kręćcie na szczęście, kręćcie na szczęście.
Tu jest globus szczęścia. Tutaj mamy bardzo
Globus szczęścia,
Moje,
duży sztabek złota.
globus.
moje, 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 wszystko moje, wszystko moje.
Tutaj, w tych szufladach.
Mam zero revivals.
Poczekaj, jeszcze, jeszcze daj mi zakręcić
Moje, moje.
szczęście.
Moje, moje, moje.
Trzy, dwa, jeden, go.
Nie, nie.
Są puste okrążenie.
Siema, figuro.
Simaeniu.
Ale nie, już Mati nie masz odrodzenia.
Tutaj. Ja na prawo i do góry tam.
Tak, akurat na figurze by było najlepiej.
Ale musiałeś przez ołcy.
No nie, właśnie najgorsze. Tam łazić. O, słyszę książkę, ja jestem na prawo koło szafy.
Jak chcę, żebyście zrobili odcinek, jak coś Doors.
I mam milion baterii, dwie baterie. Ja lecę od razu do góry, stary. Ty, ty weźmiesz kartkę, okej?
Ja zrobię odcinek dopiero kiedy ja przejdę już raz Doorsy.
Mati, ty bierzesz kartkę, ja lecę do góry od razu.
Ja już mam kartkę.
Ja
Tylko nie wiem, gdzie figura. Bo ona...
Ja widzę w ogóle właśnie
Bo ona potrafi być bardzo...
Schodzi na dół, Mati. Spojrzałem się i chyba się naraziłem na Deda, na szczęście nie wiem, czy nie.
będzie
Jestem na... w szafie. W szafie.
Ja lecę do góry, jak ona... I chodzi na środek.
Ja jestem w szafie.
Max.
Nie, to nie, wyjdź! Albo nie, poczekaj, jest tam jakbyś poszedł na lewo i prosto całkiem. W sensie na lewo i tam koło drzwi. Od drzwi od razu na lewo.
Powiedz, kiedy będzie idzie już da daleko. Chyba jest już daleko.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Jestem już na górze. I idzie, ona idzie do góry. Możesz wyjść.
Ja już wyszłem.
Ja jestem na górze, ona też idzie do góry. O, jesteś koło biurka, widzę cię.
O, znalazłem książkę!
Siema.
Książkę znalazłem.
O, już, już Max coś znalazł i Mati coś znalazł.
Tylko po, po prawej, jak chodzisz. Mati, jakie są potrzebne?
Idę przy sza- Idę do szaf. Idę przy sz- Jestem przy szafie, bo podobno przy szafie on nie dopada, prawda?
Ej, schodzi na dół. Schodzi na dół. Ja mam tylko jedną książkę z góry znalazłem.
Ja też.
A nie.
A kod to sześć.
Oj, ja go zwabiłem.
Kod to co?
Ja go wabię do siebie.
Kod to...
Idzie do góry, masz, masz chwilę. A nie. Tak, idzie do góry, masz chwilę. Masz tam się pokampić.
Kod to hasz...
Jak coś, to mam revival, ale nie chcę go teraz zużywać. Ja zużyję go na swoim odcinku.
Kod to hashtag
Idzie, idzie koło mnie. Jest i jest na górze, tam koło tego się sobie wiesz?
sześć. Hashtag sześć.
Jesteś bezpieczny.
Hashtag, hashtag, hashtag.
Jesteś bezpieczny. Mati, jesteś bezpieczny. I idzie na dół chyba. Jaki kod? Nie napisz mi na tym.
Ja mam, ja wpisałem taki kod, który... Ja wpisałem pierwszy kod, który na razie...
Mati, napisz, powiedz mi, powiedz mi, ja go wpiszę. Jestem koło tego. Jestem koło ciebie gdzieś.
E, ja znalazłem jeden prawidłowy, a ty na razie znalazłeś nic prawidłowego.
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Masz latarę? Masz latarę?
Tak, mam latarkę.
Re?
I mam y, prawie na połowie zapalniczkę, mam na połowie jeszcze trochę więcej, tak czterdzieści siedem procent zapalniczki i całą latarkę.
A wiesz, że tam gdzie jest kartka? Ka a wiesz, że tam gdzie jest kartka, to tam jest i bateria?
Nie, czemu tak nieładnie? Czemu ona macie za... Jezus, usnęłam, myślałem, że do mnie idzie. Ja tu jestem w rogu, ona nie po rogach nie chodzi przecież. Tylko po tym jednym. Chodź na dół, uważaj. Jaki kod?
Ka kod kasztak sześć, kasztak, kasztak, kasztak.
No. Ale powiedz! Tagi. Tu nie ma hashtagów dzisiaj w sklepie.
Nie wiem, jaki jest kod. Na pewno je, na pewno jedna z liczb to jest... Na pewno jedna z liczb to jest sześć.
No przecież ty masz piątkę. Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do góry. Ty tam przy biur...
Nie wiem, jaki jest kod.
Ty tam się kiełbasisz przy biurku, a tu na górze siedzę i nic nie robię, iks de.
Jest na górze?
Wyjdzie. W twoją stronę. Nie, idzie, idzie środkiem. Idzie lekko w twoją stronę, ale środkiem.
Ja już jestem przy schodach, tych, które są zalane.
Nie ruszaj się. Na kucako. Idzie, idzie, idzie do ciebie, do ciebie idzie. A nie. Przy tym rogu książki.
Ja właśnie... Jest blisko mnie. Jest blisko. Ja go widzę.
A teraz idzie do mnie, teraz idzie chyba do mnie do góry. Tak, idzie do mnie do góry, no. Idzie do mnie do góry, jesteś bezpieczny.
Idzie.
Mati, plan.
Jaki?
Idź szybko w drugą, ale nie, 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 nie ruszaj się, nie ruszaj się. Jak jeszcze raz, teraz nie idź, bo nie zdążysz. Ale jak zejdzie na dół i wejdzie jeszcze raz do góry, no to na drugą stronę dołu przebiegniesz, nie? Tam koło szafy, gdzie jest zrujnowane. A potem jeszcze jak będzie tam gdzieś koło środka, ja ci powiem, to wtedy przyjdziesz do mnie na górę, okej? Więc teraz jak przyjdzie do mnie, to idziesz tam po, na, na drugą stronę, na prawo od wejścia.
Tak.
Tam. Tylko uważaj, żebyś się nie wywalił, bo nie masz już revive'a.
Już?
Nie, jeszcze nie jest u mnie, jest na dole. Nie jest jeszcze u mnie na górze. Idzie do góry, ale jeszcze nie, bo jeszcze jest na dole troszkę. Teraz, yy, Mati, przestań kucać i biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam, bo ona, y, ona sz...
Czuję, że jak przejdziemy, to będą oczami.
Biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam, biegnij tam, biegnij bez kucaka. Szybko, w tej chwili, bo już schodzi powoli. Dobra, już nie zdążysz, już zostań, zostań tam, gdzie jesteś.
On schodzi, ponieważ mnie czuje.
Albo idź do biurka na kucaka, masz jeszcze chwilę. Ona schodzi na dół, schodzi na dół, schodzi na dół.
To śledzę temperaturę w razie.
I nie zdążysz, Mati. Czyli chyba tylko ja się wydostałem stąd.
Ja chyba...
Mati, jaki jest kod? Mati, napisz mi na tym, na Skype, jaki jest kod.
Ja nie wiem, jaki jest kod.
Co?
Napisz mi na...
Nie wiem, dwa, sześć, siedem, dwa, siedem.
Ale nie zgaduj, przecież masz kartkę.
Na kartce jest e, kasztak, kasz, kasztak sześć, kasztak, kasztak, kasztak.
Mateusz, masz kartkę, masz tam cyfr... Rozumiesz tą kartkę?
No, ale nie wiem jaki, nie,
No to masz na przykład kółko i pod tym jakieś... Kółko masz tam, na i jeden, czyli to ma być pierwsze na przykład.
czyli że
Jaki kod?
kasztak sześć, dwa, kasztak, kasztak. Tylko trzy litery mamy znaleźć.
Nie! Gdzie?
Mamy znaleźć,
Idzie do góry do mnie.
mamy znaleźć pięciokąt, kwadrat i trójkąt.
No idź szukać książek, teraz masz czas. Teraz masz chwilę tylko na kucaka. Ona łazi do mnie na górze jest. <coughs> No, ale po... No idź, biegnij tam, bo ona schodzi na dół teraz. Więc musisz szybko zespeedrun.
Chowam się właśnie w jakimś miejscu małym.
No i, no i gites, ona schodzi na dół, zeszła na dół. Teraz idzie koło ciebie.
A, widzę ją!
No ja też ją widzę, ja widzę jej tył. Ona sobie idzie tam koło wejścia, super.
Prawie by mnie zjumpscarowała.
Uuu, gdzie tu, gdzie ty jesteś? A ty tam jesteś, uważaj. Idzie do ciebie, idzie. Zjecie. A czekaj, przy...
Jak ja przeżyłem? Prawie by mnie zjumpscarowała.
No bo ja przyzwałem do siebie po prostu, żeby przyszła do mnie. Czemu, czemu Ela pisze ciągle coś na czacie?
Nie wiem.
Mekills, a to Ela pisała. I kółko, Mati Ksusz trzysta sześćdziesiąt X, Max X Miliony. Mati, Mati i Max, Mati Lun. Widzowie! Ej, bo widzowie jest taki przypał, bo widzowie Matiego, Mati już nie ma revive'a, nie Matix?
No.
Więc trochę Lipton Ice Tea. Oczywiście subskrybujcie nasze kanały, to jest przypomnienie numer...
Ten odcinek może być bardzo długi ze względu na tą figurę.
Spokojnie, Mati, nie martw się. Biegnie do mnie i idzie do mnie chyba.
Jak zostanę zjumpscarowany przez figurę, to
Tak, do mnie idzie, biegiem. Czemu idziesz do mnie biegiem? Przecież ja tu się chowam. Ja tam stałem zawsze koło szafy i wtedy już bym zjadł.
idę do ciebie przecież. Max.
Max. Co?
Max, on mówi, że ty się, się lenisz i że masz coś robić.
A.
No bo słuchaj, to jedzie!
Ela, to wiesz co?
Ja...
To ja ją na przykład przyzwę do siebie.
Jedzie jest tu.
Idzie do góry, idzie do góry chyba. Nie, nie wiem, czy idzie.
Ja cały czas O Jezu!
Ela, nie za bardzo mogę coś robić, bo jestem w takim...
Idzie do mnie!
Uważaj, idzie koło ciebie.
Prawie by, by poszła do mnie.
Idzie w twoją... Idzie do góry, uważaj. Ja jestem w takim miejscu kozackim, że kozackim. No chyba, że mnie zje. A to, gdyby nie było za mną tej szafy, to by ona tu jadła.
To ze względu na tą szafę. O, właśnie było przed tą szafą. Czy on chodzi po dole? A nie, bo tak to. Ej, żeby do mnie nie poszło.
Koniec. Już po mnie.
Schodzi na dół, schodzi na dół. Myślała, że ja tutaj jestem. W sumie nie dziwię się, ślepa ta figura, tylko ma giga dobry słuch.
Ja wszędzie widzę baterię do latarki.
No bo, wiesz co, bo jak ja mam latarkę i mi się respią, to ci też muszę respić. Max, Mati, róbcie coś.
Ale
Tak? Czekaj, zobaczę, czy zahasztaguję. R, U, U, C. Napisałem, widzowie, y, specjalnie napisałem z błędem ortograficznym. Teraz napiszę, czy zamarzę mi normalnie? Róbcie. Piszę wszystkie sposoby, nie ma, czyli ale róbcie. Idzie do mnie pan koleżka, co?
Ja robię wszystko w
Figura, powiem ci jedno. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
ona chce do mnie iść najbardziej.
No. Ona się najbardziej lubi po prostu. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden sposób.
Ona chciała mnie...
Róbcie. Wszystko z X D. E, dobra, wiesz. Ej, tutaj książka jest. Ja widzę książkę jedną. Widzę jedną książkę.
Ja też.
Za szafą, za mną. I idzie do mnie, idzie do mnie pan kolega. Mati, chodź na górę już. Jak... O, masz książkę. A gwiazdka będzie nam potrzebna?
Nie wiem. Ja... Potrzebny je, jest...
Wiesz co, gdybym przychodził...
Potrzebny jest pięciokąt, sześciokąt, kółko, kwadrat, bok oraz trójkąt. Na razie nic, co znalazłem, nie jest potrzebne.
Nic, ja sobie zmieniam na język Robloxa właśnie na włoski X D, na italiano. Proszę mi dać język italiano.
Włoski?
Italian.
Serio?
No. <laughs> Będę miał Roblox. Nie wiem, żartuję, zmieniam sobie na polski. Teraz nie, teraz, teraz nie czas na takie wygłupy. Teraz czas na przejście figury w końcu.
Ja widzę książkę. U ciebie na górze właśnie.
Przejdźmy figurę. Mati, pytanie, ile już ten odcinek trwa? Bo mi się wydaje, że pięć godzin.
Nie wiem.
Ale wyłączę so swojego O B S-a, bo jeszcze będziemy na mój kanał.
Jak umrę, to dopiero wtedy on się skończy.
Jezus, ale dźwięki dziwne. Ej, patrz, głośniej jest teraz. Czyli ona już y, powoli będzie nas chciała sobie.
Idę na górę właśnie, bo tam widzę książkę. Znalazłem zdecydowanie więcej książek, co nie?
Masz coś! Jej! A ja mam latarkę. Ja latarką figurę do siebie przyszedłem, żeby figura do mnie przyszła.
E, kasztak, kasztak, sześć, dwa, dziewięć.
O Jezus Maria. Chyba to nie był za dobry pomysł.
Mamy, mamy znaleźć tylko dwie, dwie, dwa kształty. Pięciokąt oraz Trójkąt. Tylko dwa, dwa kształty.
Wiesz co?
Brakuje nam tylko dwóch książek, Maxi.
No nie, dwóch książek mogą być inne. Stary, to jaki jest kod?
Nie, tylko dwóch.
Ja, napisz mi na Skype'ie kod. Ja już to odczytam i pozgaduję.
Napiszę hashtag sześć, dwa,
Max, Szmoti. O, idzie do mnie, idzie do mnie. Ja go będę tak ciągle przezywać, przezywać, nie?
dziewięć, hasz.
Żeby do mnie, żeby...
Taki jest kod.
A to hashtag to rozumiem, że to jest do zgadnięcia.
To, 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 to co jest hashtag, to jest, to, to tego nie mamy. To, co jest hashtag, to tego nie mamy.
A i już się tu nudzi. W figurze, już tak dziwnie chodzi. Wiesz co, stary? Obawiam się, że za góra nas przyjdzie nas zjeść i nas wykryje, ponieważ już jej się bardzo nudzi.
Plus jest taki, że, że tak długo go jesteśmy, że teraz wszystkich...
Chodź, tutaj, tutaj, ma tutaj do mnie, idzie do góry. Idzie? Idzie do góry, uważaj.
Jestem, jestem.
Ale przynajmniej się tam...
Jestem na górze.
Nie, tam... Za kanapę idź, bo już nie zdążysz inaczej.
Mamy znaleźć jak najwięcej książek.
Wiesz co, nie wiem, nie wiem, chodź do mnie na... Nie, nie, nie idź do mnie, bo idzie do góry właśnie. Nie idź do mnie, nie ruszaj się. Na kucaka. Stój, stój na kucaka i się nie ruszaj. To jest dobra porada.
Może...
Bo inaczej on...
Czekaj! Mogę ja wpisać ko- kod na... Na...
Możesz, możesz, tylko chwila. Widziałem cię.
Czekaj, ja chcę wpisać kod. Powiedz, kiedy idzie.
I, idzie, nie możesz, wyjdź stąd. I chodź do mnie, w tej chwili.
Idę.
Tutaj jest najbe... I nie ruszaj się teraz.
A akurat ja wiem, jaki...
Gdzie... Idzie.
Chyba ja wiem, jaki jest kod.
Gdzie ty jesteś?
Chyba na początku jest siedem.
Uważaj.
A na końcu jest dziewiątka. Albo piątka.
Dobra. Nie? Dobra, czekaj.
Dziewięć i pięć są tacy podobni.
Zaraz mi pokażesz kartkę i sam zgadnę ten kod. Bo widzę, że ty za bardzo... Yy, pokaż kartkę, pokaż... Nie, jeszcze nie. Teraz pokaż kartkę.
Pokazuję ci kartkę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięciokąt. Myślnik. To czekaj, ja ci po... napiszę kod. Myślnik sześć, dwa, dziewięć, myślnik.
Idzie na górę!
To jest kod. Myślnik to jest, że nie mamy. Zde zdaj mi tą kartkę, zdaj mi kartkę, bo nas wie. Ona słyszy szelest, no. Ja jestem w twoich plusach.
Poczekajmy, aż wyjdzie, bo ja chyba wiem. Tak myślę.
Powiem ci, kiedy będziesz mógł ich zgadywać.
Ro- robić kod.
Yy, czemu z glitcha słyszałem? Yy, teraz idź, teraz idź. Ale na kucaka. No, idź, szybko.
Ostrzega Kaj Mateusza Maksykie, ty, ty idzie wykuna.
Szybko, zaraz przyjdzie. Druga to sześć, trzecia to dwa, czwarta to dziewięć. Poczekaj. Idzie do nas, idzie! Wyjdź z kodu! Idzie, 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 idzie.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę z kodu, wychodzę z kodu.
Strzałką. I chodź tam.
Gdzie ty jest?
Na pewno chyba pierwsze to jest pięć. A ostatnie to chyba dziewięć.
No dobra, to zaraz spróbujesz. Ale wiesz co, to dla pewności ja to zrobię, ja to zrobię.
Okej, ja cię będę...
Yy, bo ona powoli się zaczyna zacinać i się obawiam, że zaraz przyjdzie do nas.
Co, co ta figura właśnie przed chwilą odwaliła?
Zaraz nas zje.
Ona robiła... A wiesz, że figura potrafi zrobić skład, bo właśnie przed chwilą mi to pokazała? Wpisuj, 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 wpisuj!
Pięć.
sześć, dwa, dziewięć, dziewięć.
Nie.
Idzie!
No dobra. Dzięki, że mi powiedziałeś.
Może na początku pięć i na końcu pięć.
Poczekaj, ja, ja, ja będę zgadywać. Ja jestem dobry. Czy jak się sobie.
Mamy znaleźć ostatnią...
Ja myślę, że na początku będzie... Dobra, no na początku będzie pięć, sześć, dwa, dziewięć, cztery. Tak zgaduję. Moim
Jesteście cały czas w jednym miejscu i mi się mega nudzi.
A ja nienawidzę figur. Czy ogólnie ten potwór tam jest najlepszy? Jaki?
M pięć, pięć, sześć, dwa, dziewięć i pięć.
pięć, dwa, trzy. Nie, wiesz co, już zestresowałem się za bardzo i po prostu nie mogłem. Wpisałem jakieś pięć, dwa, dziewięć, dziewięć yy, i w ogóle. Zestresowałem się za bardzo.
Ja chcę bucyfi- na krucyfiksa zbierać.
Za szybko, ja jeszcze miałem laga. Mi się ścięła. Dobra. Możesz wpisywać, idź teraz ty. Idź, szybko! Nie idź, nie idź, idzie tu jednak iks de. Idzie tu. No. Idzie, idzie, pan Ptyś tu idzie.
<laughs>
W ogóle Mati, wiesz co?
Co?
Ja za jakieś... Mati, ja już...
Długo już to robicie, wpisujcie i tyle.
Mati, ja już idę, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Ogarnąć live o trzynastej i jeszcze muszę wrzucić filmik. Yy, napiszesz mi tutaj, czy przyszedłeś. Nara.
Okej.
Zostało tylko Mati.
Idzie.
Więc musiał z Mati radzić sam. Może Mati, ty będziesz...
Widzowie, nie zostaliśmy sami. Musimy wpisywać, wpisywać kod.
Mati, ty będziesz wpisywał, a ja ostrzegam, gdzie idzie figura. A moment.
Sześć, dwa. Idzie?
Idzie, idzie. Um. O, chyba właśnie podpisała jest teraz spróbuj. Widzę ją jest tam, tam, ale nie idzie na górę. Znowu.
Idzie. Widzowie, mogę się z wami pożegnać. Może nie zobaczycie tego, tego zakończenia w razie czegoś.
Nie wiem, wiem, czy to się uda. Okej, jeżeli chcesz, wyłącz nagrywanie.
To koniec, widzowie.
Ciekawe,